Już nagrywasz.
Siema!
Dobra, chodź.
Co? Ja nie jestem teraz chłopem. Jestem dziewczyną teraz.
Co ty kurde? Jaka Lena? Co? A dobra, nie.
Co ona napisała? Nie umiem czytać.
Damian, ja zaraz nagrywam. Dobra, chodź. Robimy te 66 sekretów, nie licząc zamków, chodź.
Czekaj! Daj odpis. Dobra, nie będę odpisywać tej Lenie Kiki. Gdzie ty? Ty w samochodzie? Spoko.
No.
Ej, czekaj, ja też wezmę. Czekaj, weźmiesz mnie na rączki?
Tak, zaraz. Ja ty już nagrywasz, czy nie, kurde?
Tak, nagrywam już.
Kurde, kurde, kurde.
Już dawno temu.
Kurde, nie umiem jeździć.
Hejka. No na te! Daj, ja mogę do 70 auto mogę.
Czekaj. To co 70?
No.
Chodź. Chodź. Robimy pierwszy sekret. Chodź. Jakiś... Ej, a ja coś widziałam na jakimś odcinku, że jakiś typek gdzieś tutaj klika i coś to... Dobra, chodź.
A w te lampki.
No. Dobra, chodź. Pierwszy gówniany.
Ej, co tak leci?
Czy ty robisz noc właśnie? Że się klika w to do wstaniesz tam, jak to tam masz po polsku. I potem tutaj się to odblokowuje.
Tak, to się odblokuje.
No to jest bardzo znany sekret chyba.
Tak.
Sigma, biegam sobie.
Tak to.
Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, gdzie ty jesteś. Tutaj się...
Idę tu tam.
Gdzie ty, kurde, jesteś?
No już jestem tutaj.
No matko, ja właśnie z tego wyszłam.
Ja dopiero wychodzę.
Chodź. Puść to ciągle wnerwiająca muzyczka, tak ciągle. Drugi, no to też jest chyba w miarę znany sekret.
A, no to jest ten znany sekret.
Tak, ale musimy wszystkie zrobić 66. Tymczasem my, które mamy tylko dwa. No to. Ej, ile jest osób? Aha, tylko my.
Gdzie ty? Ja jestem tu.
A, dobra, czekaj.
A ty jesteś w banku. Dobra, kamerki, kamerki.
Czekaj, czekaj.
Jesteś w banku.
No czekaj, jak tam się włazi?
Ja znam jeden sekret.
Czekaj, jak się tam włazi, bo kurde. No jak się do tamtego? Spadłam.
Glenda. Alfa. Glenda.
Czy w ogóle właśnie ten film, czy nie?
Na którym nie, ale znam.
Emo kot. Emo kot!
Ej, ej, ale jakie tutaj auto.
A to moje. Ej, zobacz, emo kot.
Emo, emo, jak się to... Jaki dobra, chodź.
A czekaj, wyjdę z tych kamer. Ju. Gdzie ty, chomik?
Czekaj.
Nie, no tylko nie ono, nie to, tylko nie ta debilka.
Czekaj, kto to jest?
Nie.
Crazy Official?
Tak, ona jest debilka.
Ej, to czemu jej nie... I takie ona to będzie. Matko, ej, to zbanuję ją z tego serwera.
Ja nie umiem, jak się bawić.
Czekaj, ja zgłoszę.
Zgłoś.
Nie, ale ja nie chcę, ty ją zgłoś.
Nie chcę zgłaszać.
Chyba, ale nie jestem pewna, bo ja nigdy nie zgłaszałam żadnej osoby.
No ja też.
No to teraz czekaj, klikasz w nią chyba tu. Teraz poruszaj się.
Napisz niemiła.
Czekaj. Czekaj, ej, no nie wiem, jak to się kurde robi. Czekaj.
Niemiła. Nie je.
To dobra.
Nie przeklina.
I teraz...
Nie.
Czekaj, nie wiem, gdzie ty jesteś?
Jestem tam, gdzie lód. Prawie.
Czekaj. Ale gdzie ty jesteś?
Czekaj, jeszcze nie jestem obok lodów. Dopiero idę.
To chodź na spawn, kurde. I to takie, ty.
Ej, zobacz, ona tu stoi.
Aha, kurde. Powiedz wyjdź, please, please, please. Albo usuń ją ze znajomych i powiedz please wyjdź.
Nie czekaj. Na to nie
W sumie.
Zablokuj. Odblokuj. <gasps> Jej, usunęłam znaj.
Ej, ona wyszła. Patrz, ja już jej nie mam.
No bo ja jej zablokowałam. A ja ją mam jeszcze. Albo nie mam. Tak to się robi ze serwera.
W ogóle to nie jest sekret, ale że tu się da tak rozbujać, że się aż... A to teraz jaki?
<gasps> Jaki słodki. Ej, my w tym samym czasie. Tylko ja trochę wyżej. Ty wyżej. Ty wyżej.
Nie, czekaj, czekaj, bo ja chcę ciebie wziąć na rączki. Czekaj. Czekaj. A nie, zaszkodziłam. Teraz jaki robimy?
Ej! Majka dołączyła!
Jaka kurde?
Maja z mojej klasy!
No to masz problem.
Nie mam problemu.
Dobra, bez obrazy, ale włosy. B.
Wiem.
Matko!
O, ja się wysłała. Taka impreza.
Nie, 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 bo ja o tak i nagle takie.
No, mnie tak samo. Dobra. Sigma, bo... Sigma <laughs> girl. Girls. Nie, nie mogę.
Rzucę to teraz. Rzucę to na 5 like. Rzucę to na 50 like. Rzucę to na 60 like. To na 80 like. I rzucę to na 100 like. Rzucę to teraz.
<laughs>
Rzucę to na 5 like.
Dobra, chodź. Ale jaki teraz robimy sekret? Ej, ale oglądać, bo ja widziałam jeden taki. A dobra, może tam. Ja oglądałam jeden taki odcinek Kitty, że jak jest ten motel, to że tam jedno mieszkanie się tak mega zmieniło.
Tak, ja to wiem, ja to wiem.
Tylko ja nie pamiętam, co się po kolei robiło. Wiem, że tam się do szpitala szło.
Tak.
Czekaj na mnie. Ja swoim mini samochód takim.
XD.
Sigma.
A tamta Majka to niech sobie ty.
Dobra. Są dwa wejścia tam, tak? Ja wybieram ten.
Trzy.
No, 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 nie wiem. Ja wybieram.
No, bo jest tu.
Dobra, chodź tutaj obok mnie. Ten. Tutaj, tutaj.
A ty to zawsze tą drabinę używasz.
<laughs> Nie, no bo. Matko, jak się tędy, kurde.
Postawiłaś niedobrze drabinkę. Bo się w łeb. Mój mały moja córeczka się łeb.
Ej, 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 patrz.
<laughs>
Kurde. O! Nie, no.
Klecik, klecik.
Nie pamiętasz, co wczoraj robiłyśmy?
O! No, jak tą drabinę stawię? Ja nie mogę przejść, bo jestem za duża.
Czekaj, ja cię wezmę na rączki. Tego małego chomiśka. Dużego. Czekaj, kurde, ja cię próbuję. Nie ruszaj się, to cię spróbuję wziąć na ręce, kurde. Kurde.
<laughs> Dzięks.
I teraz te.
Lepiej będę mieć...
Czekaj.
Ej!
Ale tutaj też ja widziałam na jednym jakimś odcinku, że.
Ej, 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 ej!
Jestem mały chłopisiu!
Chodź.
Impreza!
I ja... Pistolet, ręce do góry. W ogóle się zmienię na jakiś pink. I ja to gówno włączę. Patrz, to jestem ja. A trochę nudne.
Mam latarkę w pistolecie.
A no trochę jednak nudne. Nudne jest to coś. To. Kurde.
Lecimy do... A ja znam jeszcze jeden sekret.
No i wow. Czekaj, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. To był ten. I tutaj też widziałam na jednym odcinku. O, patrz! Patrz, o tutaj. I tutaj jest to z agencji to coś.
A no wiem.
No, ale jeszcze coś widziałam na jednym odcinku, że gdzieś tutaj coś, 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 coś.
No chodź tam, ten sekret.
Gdzie ty?
To z tym domkiem. Hospitalem. Boże, jaki hospitalem? Hotelem.
O, tak, a pamiętasz, to się po kolei robiło? Tą książkę.
Tak.
Tylko, ej, czekaj, to...
Tą książkę pod...
Ej, to teleportuj się pod dom.
Nie! Najpierw do szpitala, potem
Ale najpierw trzeba mieć dom, kurde. No to chodź pod dom 5.
Nie mam. 5.
Chodź, matko, tutaj. Mogę się normalnie teleportować jak normalny człowiek. Ale co? Zrób tam ten dom jakiś. Kto to jest? Ale to. Ej, ale ty już masz ten dom.
X.
Ej, dobra, to ja zrobię dom.
Dobra.
To chodź.
Byle jaki pies.
Ja pamiętam, że to na to działało. Bo ja też raz robiłam ten sekret, ale dobra.
A u ciebie to nie działa teraz.
No tak. Dobra.
To idź zapal tamtą.
Chodź.
A ja to miejsce.
Dobra, chodź.
On chyba i chyba.
Chodź, mateczko. Weź mnie na rączki, weź mnie na rączki.
No to lecimy do szpitala.
Nie, ale najpierw po tą książkę chodźmy. Czy to trzeba po kolei robić?
Najpierw do szpitala, potem książkę.
Dobra. Ej, a w ogóle Brookhaven miało być kolejny raz usunięte, czy coś tam, a nie jest. No to tylko jest takie gówniane gadanie.
Zapalaj to.
Bo to muszę ja robić, bo to jest mój dom. My home. Ale mi ślinka leci, czekaj. Ja tutaj mam taką ślinkę. Dobra. Mam tą książkę. Bo jest na rączki, czekaj. I co teraz jeszcze miałeś robić?
Teraz lecimy do...
Gdzie ty, kurde, weź mnie na rączki? Gdzie to było? Bo już nie pamiętam. Gdzie. No i jedź już.
A, no to lecimy gdzieś.
Tylko gdzie to było? Czy już do tego domu?
Nie, czekaj, czekaj.
Ej, a ja będę chciała zobaczyć to na kamerach, jak to się będzie zmieniać. Co to było? Co teraz
Nie wiem, co to było.
Podładuj ten telefon, to zobaczę.
Nie.
Oj, on się nie rozładował.
Nie wiem.
No ty ma 1%. One. Weź. Ty masz YouTube. Czy ty oglądałaś? Dobra, nieważne, co ty oglądałaś?
No to.
No i czekaj teraz. To jest Kitty Bella i to jest motel.
No i teraz musisz usunąć tego domu i jeszcze raz postawić.
Co? Na pewno?
No. Tak, ja tak robiłam.
Ej, dobra, działa to. No i
<gasps> Ja tu znam jeden sekret. Tu mamy safe. O, no i tu po prostu można wejść.
Tym razem. O.
I tu coś Kitty Belka zobaczyła. To tu jest coś napisane na tym.
Ej, chodź, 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 ja wiem, bo tutaj gdzieś to było napisane. W łazience gdzieś tu. O, tutaj, patrz, tu jest ta kartka. Tu i ja to przeczytam, czekaj. Tylko ty masz to chyba po polsku.
Ja nie wiem, gdzie ta kartka. Nie jestem.
Ty masz dziwnie to zrobione. O, tu jest ta kartka.
A, dobra.
No to ja to przeczytam po angielsku. Tylko czekaj.
Czek.
Ja tam chcę.
Milena dołączy. Drabi!
Ej, dobra, ja tutaj jestem już. Nie wiem, nie wiem. Ej, no zejdź stąd.
Chyba ja mam poczekaj, może ja mam.
I wezmę to. Ej, ty mi poświeć, a ja wezmę to.
Jestem Oliwcią.
Ej, no posuń się. Gdzie jest to? O, to jest tak. Upda. Mation and possibly on other boy have expressed your grasp again and are hiding amongst the common people the weak Mr. Brookhaven. Last year ago and his people are, gdzie to jest?
Świeci ci? <laughs>
Are now building from the translate the content and soon we will have to. Nic z tego nie rozumiem, ale czytam, że ten mi.
Czekaj, może mam po polsku.
Daj to.
Drabinka! Drabina zawsze pomogła. O, postawiłaś już.
No. Ej, czekaj, ja się też przybiorę. No ten strój jest slay. Ja nie wiem, czy ja mam go zapisać.
Oliwcia?
Odkąd sobie jest?
Dobra, jestem. Usuń tą drabinę i świecimy.
Ej, no, ale ja... Ej, ja ty to masz po polsku?
Nie. To jest Anglis.
Czekaj, daj to. Tak. Kurde, masz. Dobra, ej, idziemy na nieprywatny serwer?
Ej, czekaj. Nie na prywatny. Spoko. Ej, tuś komputer.
Takie. Ej, ja do ciebie dołączam, czy ty do mnie?
Ja mam dużo znajomych, którzy grają.
No wow, ja też mam dużo. Myślę, że...
Oj. Rozbiłam sobie.
Mama, to nie zaraz będzie.
Kotek gra. Jaki?
Matko.
Czwarte miejsce.
No matko, wejdź sobie.
Wiem.
Nie.
Dzika bomba jakaś gra.
Dzika, dzika Martin.
Dzika bomba, dzika, dzika bomba. Aj, lej, lej, lej.
Ej. Tymczasem ja, która gram w inną grę. Ja ty też miałaś tutaj. To. Ja się tutaj za ciebie przebiorę.
Maja.
Myślę, że masz ładne podobne. Powiedzmy, że tak. Nie no, dobra. Dobra, nie no. Dołączyłaś gdzieś?
Do Majki. Nie na prywatny serwer.
Nie na prywatne? Nie. Tylko czemu ja mam cię tak?
<laughs> No ja mam takie same.
A ty nadal nagrywasz czy już nie?
No.
Pamiętasz, co robiłyśmy wczoraj? Robimy to dzisiaj? No to co wczoraj? Co? Matko. No to wiesz. Jakąś historyjkę się sama zrobi. Ty to kurde.
Tylko to nie.
Kurde. Kurde.
Oj, lej, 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 lej.
Ja idź podwórka.
Aj, lej, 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 lej. Dzika, dzika bomba, dzika, dzika bomba.
Ja, ej, ej. Ej, albo ta chce ciebie wkurzyć, a ty jesteś tą, bo ona mówi, że ze swojej klasy.
Bo...
To ty nie jesteś BFF, czy nie z tą? Tą Polska Kapibara 1 5 8.
No jestem.
Nie jesteś?
Jestem.
No to czemu ta napisała do niej hej BFF, ta Amelia? Jakaś.
O ty ku... A, to chyba jest albo z mojej klasy Amela, albo Magda.
Aha. Dobra, nieważne. Patrz, jak my jesteśmy się taki chcieli. Dobra, co robimy?
Jesteś Nelka.
No, nam, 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 nam. Sigma. Co robimy?
I T.
To ty chciałaś napisać. Ja nie lubię, jak ludzie tak wyglądają, bo oni mają takie twarze.
Kto? A, te nubki.
No oni wszyscy te. Ja sobie robię jakiegoś.
No. Boże, jaki ono ma.
Slay. Dobra, sobie robię jakiegoś.
Ej, ja jest.
Co?
Jej.
Dobra, nieważne, założę na szybko jakieś ubranie.
Ej, zobacz. Ja ich kuzam. Ej, sorry. Nie przeklinaj.
Czy ty kiedyś przeklinałaś? Tak.
No, Majka, taki rób. Mów do niej sioku.
Ja też zaraz robię sobie jakiegoś skina.
A jestem chobisiem.
Nie no, mam pięknego skina. Nie wiem, kurde, czemu mi się to nie, ja miałam to. Nieważne, to będę miała.
Tu jest. Ej, to one są bez.
Bo ta ciebie wkurza.
Czego nie rozumiem.
Ale. No dobra, co robimy? Jaki jest? Jest jakieś RP, ale ja to nie chcę.
Jest RP. Tam 34.
Ale nie, no co robimy?
Ja chcę do RP.
Ale ja nie chcę.
Co?
No robimy coś ciekawego. A nie jakieś.
Ej, ale jak ja to tak biegnę i to ta dupka taka. Tak ciu, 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 ciu. Po boćkach. FBI! FBI! Nie, czekaj, ja mam inne wejście do FBI. FBI! Ej, pofia mój chomiczek duży. Gdzie? FBI.
No co robimy?
Boże, ej, zobacz, jaka tu jest dziewczyna. Chłopak, dziewczyna.
Co? Kurde, jestem niska. No co robimy?
Nie wiem.
Jezus, to my będziemy u jej brudzić pokój.
Co? Matko.
Oj! To ta właścicielka.
Robimy coś ciekawego.
Nie.
Co?
Ale tutaj ciekawe.
Co?